Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale, Rybaszenko z tej strony. Dzisiaj będzie taki znowu kolejny przegląd baniaka. Co gdzie tam się dzieje. Ogólnie to nie dzieje się zbyt dużo, wszystko jest w porządku. Ryby rosną jak szalone. Arowana już nie wiem ile ma, ale jest duża, pływa sobie tam na górze. Nowe ostatnie rybki, które kupiłem, również się zaaklimatyzowały. Oprócz chyba jednej, tej najmniejszej pielęgnicy niebieskołuskiej, takiej co miałem ją biało-czarną, tak jak tu są z tych dużych. To tamta była taka najmniejsza, nie widzę jej, więc pewnie albo została już pożarta, albo padło jej się. Węgorek się przyjął, świetnie się trzyma. Co chwilę w świetnych pozach wystaje, jak na przykład teraz, że mu tylko pysk widać i końcówkę ogona. Świetna ryba. Myślę, żeby nie kupić jeszcze węgorka ognistego, które mi się mega podobają. Kiedyś je miałem u siebie w akwarium. Ale to było jak miałem jeszcze rośliniaka. Wtedy dewastowały mi mega Monte Carlo trawnik. A tutaj nie ma co dewastować, może się zakopywać gdzie chce, więc chyba dokupię drugiego tego ognistego, bo te ogniste są piękne. Chociaż ten też jest niczego sobie. Świetna ryba. Żarłoczna, je sobie te małe pokarmy, co prawda. Jak jakieś ochotki, nieochotki. Bardzo jestem z niej zadowolony. Arowana moja kochana. Urosła dość spora. Aż sobie miarkę nawet przyniosłem, żeby sprawdzić, jak ona się już prezentuje. Tylko pewnie ucieknie. Nie uda się. No ale mniej więcej trochę ma. Nie zmierzę jej, mniejsza z tym. Ostatnio ktoś z komentujących mówił mi, aby nie karmić swoich ryb dużymi stynkami, bo mogą się zadławić i w ogóle. To dla mnie jest trochę absurdem. I powiedzcie mi, czy mieliście tak naprawdę kiedyś własne doświadczenia, że te ryby się potrafiły zadławić jakąś większą rybką i przez to paść. Bo na przykład dzień później po tych komentarzach, gdzie stwierdziłem, że jednak może będę kroić te stynki na mniejsze, aby się nie dławiły te ryby i nie padały z mojego powodu. Przez moją ignorancję tak naprawdę. Jedna z pielęgnic, bodajże, no nie wiem, która to była, albo ta, albo ta, z tych czerwonawych większych, pożarła w całości którąś kosiarkę. Męczyła się z nią dobre parę godzin. Wystawał jej sam ogon w większej części od tej dolnej płetwy. Jak na przykład tutaj jest kosiareczka. No, spadaj, pielęgniczka.
Od dolnej płetwy odbytowej cały ogon od tamtej części jej wystawał z pyska. Jednak raz po raz, co każde tam 15 minut, pół godziny, ten dystans wystającego ogona się zmniejszał. Po czym no, ryba została cała zjedzona, strawiona. Ryba dalej ma apetyt. Więc nie sądzę, żeby te ryby mogły się, kurczę, zadławić jakąś inną rybą. I nie strawić tego po prostu, nie zmiażdżyć tego szczękami. Poza tym no, w naturze wydaje mi się, że również nie patrzą na to, <laughs> czy to jest mała ryba, czy duża, tylko po prostu żreją te rybki jak leci. Nie patrząc na rozmiar. Ale mi się światło odbija. Żonę chyba tu widać na tym. Leży sobie. <laughs> Ale mniejsza o żonie, ważne o rybkach. Wracając do tego, to nie wydaje mi się, aby mogła się zadławić taką rybą. Jeśli ktoś z Was miał taki przypadek, tylko naprawdę on na własnym doświadczeniu, własnym baniaku, że padła ta ryba przez połknięcie zbyt dużego okazu, to prosiłbym o komentarz jakiś, nie wiem, bo dla mnie to jest naprawdę absurdalne. Ja swoje ryby karmię w ostatnim czasie całym miksem. Jest miks. Coś ostrość mi się psuje na tym telefonie. Świerszcze lekko zgniecione, bo nie chcę, żeby mi uciekały, bo zdarza się, że uciekają. Ochotka, Artemia i kochana stynka razem z tilapią pociętą na kawałki. Stynki nie tnę, nie chce mi się, nie mam zamiaru chyba tego robić. Biorę po prostu chlas. Co jest z tą ostrością, kurczę? I wlewam w całości całą masę tego. O, ale w międzyczasie jeszcze wyłączam i skimmery, i obydwa filtry, żeby mi to nie zostało pożarte przez nie. No i tak sobie żrają te rybki. Sumik wypłynął. On już się chyba ukrył. On wypływa niestety tylko na chwilkę. Ale też już jest gigantyczny.
O, i na przykład tu, no ja z jedna z pielęgnic w tym momencie żmotnęła całą stynkę i sobie z nią komicznie pływa. Chcę wam w końcu tego suma swojego pokazać, może mi się go w końcu uda. Był przed chwilą, ale nie widziałem, nie złapałem nagrania na niego. Arowana płynie po świerszcze, zaraz je chyba sobie zje. Ona fajnie robi ataki na żywe. Te są przygniecione, co by nie uciekały, ale jak żywe daje, no to pojedynczo. O, no i tu jest kolejna stynka w całości szamana przez pawioczkę. I wypływa mój sum płaskopyski. To jest gigant, kurczę, już. On ma tą pysk, kurde, jak płaski, wielki, ogromny, fajny. I tak te moje ryby żreją te ryby. Świerszcze, inne robactwo rosną i mnie cieszą. No i tak to wygląda. Dlatego, jeśli ktoś miał naprawdę na własnym baniaku doświadczenie z tym, że ryba się zadławiła, to prosiłbym o opisanie tej sytuacji, bo dla mnie to jest absurdalne i mało prawdopodobne, aby ryba mogła się zadławić śmiertelnie rybą. No wczoraj miałem taki, no nie wiem, czy to wczoraj było ostatnio, miałem taki przypadek właśnie, że zjadła tą kosiarę, strawiła i nic jej nie było. Dlatego nie wiem. Jeśli ktoś miał, albo jakieś linki podesłać, gdzie te ryby padają, to bym prosił, bo dzisiaj trudno mi w to uwierzyć. A tymczasem borem i lasem, co by nie przedłużać. <laughs> Kończę. Dzięki za uwagę i do następnego piątka.